Mikołaj jara tutaj zioło dzisiaj to. On się tutaj nie boi policji dzisiaj to. Mikołaj jara zioło dzisiaj to. Mikołaj się nie boi policji dzisiaj to. Mikołaj jara tutaj zioło dzisiaj to. On się nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj zioło i się tutaj nie boi tutaj policji. Jedziemy sobie tutaj do przodu, mamy dalej tutaj wyjebane. Mikołaj jara tutaj zioło, to jest dalej tutaj pojebane. On się tutaj nie boi policji, ma tutaj dalej tutaj wyjebane. Jedziemy sobie do przodu, to jest dalej tutaj dalej pojebane. Mikołaj jara tutaj zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj zioło i się nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj tutaj jara tutaj zioło i się tutaj nie boi policji. Mikołaj tak tu jara tutaj zioło i się dalej tutaj nie boi policji. Ma dalej tutaj wyjebane i się tutaj nie boi tutaj policji. Mikołaj jara tutaj zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj te zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj te zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj te zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj te zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj te zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj te zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj te zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj te zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj te zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj te zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj te zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj te zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj te zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak. Mikołaj jara tutaj te zioło i się tutaj nie boi policji dzisiaj tak.
Borodo.